Jeśli budzisz się w środku nocy tylko po to, żeby pójść do łazienki, chcę, żebyś przez kilka chwil posłuchał mnie spokojnie. Ile razy zdarzyło się to wczoraj? Raz, dwa, tyle razy, że przestałeś już liczyć? Za każdym razem, gdy wstajesz z łóżka, coś w tobie męczy się odrobinę bardziej. Ciało domaga się odpoczynku, ale sen nie chce współpracować. A kiedy zaczyna się dzień, nie czujesz już tylko senności, czujesz wyczerpanie. Wiele osób uważa, że to po prostu kwestia wieku i uczy się cierpieć w ciszy. Ale muszę powiedzieć ci coś ważnego. To nie jest słabość, to nie jest wada twojego ciała i nie jest to coś, co musisz przyjmować bez zrozumienia. Twoje ciało do ciebie mówi. Dziś pokażę ci, dlaczego dzieje się to po sześćdziesiątym roku życia i w jaki sposób używanie kurkumy w ten sposób może pomóc twojemu ciału uspokoić się nocą. Zostań ze mną do końca. Twój odpoczynek wciąż ma znaczenie. A żeby zacząć, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz. Wiele osób nosi ten dyskomfort w sobie przez lata. Budzenie się w nocy, by pójść do łazienki, zaczyna się niepozornie, niemal niezauważalnie, a z czasem staje się częścią codziennej rutyny. I właśnie wtedy rodzi się ciche poczucie winy. Niektórzy myślą, że za bardzo narzekają. Inni wierzą, że to oznaka słabości. Są też tacy, którzy uznają, że po prostu nadszedł czas, by się z tym pogodzić. Ale chcę, żebyś wysłuchał tego uważnie i bez oceniania. To nie jest słabość i nie jest to coś, co musisz znosić w ciszy. Twoje ciało nie zawodzi. Ono się zmienia, co jest naturalne w ciągu życia i prosi o wsparcie. Nie o karę, nie o pośpiech, nie o strach, o wsparcie. Kiedy rozmawiam z osobami po sześćdziesiątym roku życia, zauważam coś bardzo wyraźnego. Pojawia się natychmiastowa ulga, gdy uświadamiają sobie, że nie są sami. Ten sam dyskomfort odczuwają ludzie w Polsce, w Niemczech, w Brazylii, w Stanach Zjednoczonych, w Japonii. Różne kultury, różne języki, różne ciała, ale coś wspólnego. Przerywane noce i dni zaczynające się już w zmęczeniu. Ta świadomość zmienia wszystko, bo cierpienie przestaje być samotne. A gdy rozumiesz, że miliony osób przechodzą przez ten sam proces, wstyd zaczyna znikać. Jeśli oglądasz teraz z jakiegokolwiek miejsca na świecie, napisz w komentarzu nazwę swojego kraju. To jedno słowo tworzy niewidzialny most między tobą a kimś, kto zmaga się dokładnie z tym samym wyzwaniem. Tutaj nasza rozmowa nigdy nie będzie pospieszna. Nie ma straszenia, nie ma przesadnych obietnic, nie ma nacisku. Każde wyjaśnienie jest przekazywane spokojnie, z szacunkiem dla twojej historii, twojego ciała i twojego tempa. Bo po tylu latach życia ostatnią rzeczą, której potrzebujesz, jest kolejny powód do niepokoju. Potrzebujesz jasności.
A kiedy niepokój się zmniejsza, ciało zaczyna lepiej słuchać. I właśnie to będziemy wspólnie budować od tego momentu, krok po kroku, z uważnością. Wraz z upływem lat ciało nie psuje się nagle. Ono się dostosowuje, powoli, niemal po cichu. W nocy niektóre z tych zmian stają się bardziej widoczne. Nerki na przykład, które wcześniej naturalnie zmniejszały produkcję moczu podczas snu, mogą zacząć wytwarzać go nieco więcej. Pęcherz, który wcześniej tolerował większe objętości bez sygnałów ostrzegawczych, staje się bardziej wrażliwy, a wewnętrzny sygnał mówiący „jeszcze można poczekać” słabnie. Dlatego często budzisz się z poczuciem pilnej potrzeby, nawet gdy pęcherz nie jest całkowicie pełny. To nie jest wyobraźnia, to fizjologia. W medycynie istnieje na to określenie nykturia. Termin ten stosuje się, gdy osoba budzi się w czasie snu, aby oddać mocz i musi potem ponownie zasnąć. Definicja ta jest powszechnie używana w medycznych bazach wiedzy, takich jak National Center for Biotechnology Information w Stanach Zjednoczonych, i pomaga specjalistom na całym świecie mówić tym samym językiem. Znajomość nazwy nie ma straszyć, ma dawać jasność. Gdy coś ma nazwę, przestaje być groźną tajemnicą. Wiele osób próbuje rozwiązać ten problem, całkowicie ograniczając picie wody pod koniec dnia, a gdy to nie działa, pojawia się frustracja. Człowiek myśli, że zrobił wszystko dobrze, a mimo to znów się obudził. To, czego rzadko się wyjaśnia, to fakt, że w wielu przypadkach problem nie leży wyłącznie w ilości wypijanych płynów, lecz w wewnętrznym środowisku organizmu. Cicha reakcja zapalna, wzorce przemieszczania się płynów oraz zmiany w układzie nerwowym mają bezpośredni wpływ na to, co dzieje się nocą. Kiedy to rozumiesz, coś w tobie się zmienia. Poczucie winy ustępuje miejsca zrozumieniu. Jeśli to ma dla ciebie sens, napisz w komentarzu jedno słowo rozumiem. I zostań ze mną, bo właśnie zaczynamy łączyć wszystkie elementy. Istnieją dwa ciche mechanizmy, które często stoją za nocnymi wizytami w łazience. Pierwszym z nich jest stan zapalny o niskim nasileniu. Nie taki, który powoduje silny ból czy gorączkę, lecz subtelne, stałe podrażnienie wpływające na wrażliwe tkanki. Pęcherz, nerwy odpowiedzialne za oddawanie moczu oraz u mężczyzn prostata mogą stać się bardziej reaktywne. Gdy tak się dzieje, ciało wchodzi w lekki stan czujności. Sen przestaje być głęboki. Każdy drobny sygnał staje się powodem do przebudzenia. To tak jakby cały system był zbyt wrażliwy, reagując wcześniej niż powinien. Drugim mechanizmem jest przemieszczanie się płynów. W ciągu dnia, zwłaszcza u osób, które długo siedzą lub stoją, część płynów w organizmie ma tendencję do gromadzenia się w nogach i stopach. Nocą, gdy kładziesz się do łóżka, te płyny wracają do krwiobiegu.
Nerki filtrują ten nadmiar, a potrzeba oddania moczu pojawia się nagle. Wiele osób opisuje to dokładnie tak samo. Nagle potrzeba jest bardzo silna. Jeśli często zauważasz obrzęk kostek w ciągu dnia, napisz teraz w komentarzu słowo kostki. Ten prosty szczegół pomaga zrozumieć bardzo wiele z tego, co dzieje się nocą. Ta strategia obserwowania i radzenia sobie z przemieszczaniem się płynów nie jest nowa. Od dziesięcioleci zalecenia kliniczne publikowane przez instytucje takie jak Cleveland Clinic Journal of Medicine w Stanach Zjednoczonych rekomendują proste działania, takie jak unoszenie nóg pod koniec popołudnia lub na początku wieczoru, aby zmniejszyć epizody nykturii. To nie jest nic radykalnego. To łagodna zmiana, która współgra z naturalnym funkcjonowaniem organizmu. Kiedy przyczyna przestaje być niewidoczna, pojawia się potężne odczucie. Kontrola. A wraz z kontrolą przychodzi spokój. A gdy pojawia się spokój, ciało reaguje lepiej. Teraz, gdy rozumiesz, co się dzieje, nadszedł czas, aby porozmawiać o nadziei. Nie o pustych obietnicach, lecz o realnym wsparciu. Kurkuma nie jest nowością, nie jest modą i nie jest cudem. Od wieków stanowi część tradycyjnego sposobu odżywiania w wielu kulturach. To, co zrobiła współczesna nauka, to dokładniejsze przyjrzenie się jednemu z jej składników – kurkuminie. Ten związek jest badany przede wszystkim ze względu na zdolność łagodnego i stopniowego modulowania procesów zapalnych w organizmie. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim badanie kliniczne przeprowadzone w Iranie przez Karami i współpracowników, opublikowane w międzynarodowej bazie naukowej, oceniało stosowanie nanomicelarnej kurkuminy przez trzy miesiące u mężczyzn z objawami ze strony układu moczowego. Badacze zaobserwowali poprawę w skali objawów moczowych, znanej jako I P S S, a także obniżenie markerów zapalnych, takich jak białko C, reaktywne o wysokiej czułości oraz wskaźników stresu oksydacyjnego. Przekładając to na codzienne życie, mniej wewnętrznego podrażnienia, większy komfort funkcjonowania. Inne przeglądy opublikowane w tym samym roku, takie jak prace Panknina i współpracowników w Niemczech oraz Hegde i współpracowników w Indiach, analizowały liczne badania kliniczne z udziałem ludzi i podkreślały coś bardzo istotnego. Stosowana z rozwagą kurkumina wykazuje korzystny profil bezpieczeństwa i działa przede wszystkim na równowagę procesów zapalnych. To nie oznacza cudownego wyleczenia. To oznacza wsparcie. To oznacza pomoc organizmowi w przejściu ze stanu ciągłego podrażnienia do stanu większej stabilności.
I to rozróżnienie jest kluczowe. Kurkuma może wspierać komfort i równowagę, ale nie zastępuje leczenia medycznego ani nie rozwiązuje wszystkiego sama. Gdy oczekiwania są realistyczne, efekty zwykle są lepsze. Małe zmiany, gromadzone z czasem, prowadzą do dużych różnic. Jeśli to bardziej uczciwe i spokojne podejście ma dla ciebie sens, napisz w komentarzu tylko jedno słowo: spokój. Gdy mówimy o właściwym sposobie stosowania kurkumy po sześćdziesiątym roku życia, istnieje prosta zasada, która chroni twoje ciało. Mniej znaczy więcej. Organizm na tym etapie życia lepiej reaguje na bodźce łagodne, stałe i przewidywalne. Duże dawki, skoncentrowane kapsułki lub próby przyspieszenia efektu często dają dokładnie odwrotny rezultat niż oczekuje dana osoba. Zamiast uspokajać, mogą nadmiernie pobudzać trawienie, podrażniać żołądek, a nawet zwiększać częstotliwość wizyt w łazience. Celem nie jest pobudzanie organizmu, lecz sygnalizowanie mu bezpieczeństwa. Dlatego żadnych silnych kapsułek na noc i żadnych przesadnych ilości. Pomyśl o tym jak o cichej rozmowie z organizmem, a nie jak o głośnym alarmie. Również pora ma ogromne znaczenie. Najlepszy moment to około jednej do dwóch godzin przed snem. Ten odstęp pozwala organizmowi spokojnie przetworzyć napój, zanim położysz się do łóżka. Gdy coś zostaje spożyte zbyt późno, organizm nadal znajduje się w aktywnej fazie trawienia, właśnie wtedy, gdy powinien przechodzić w tryb odpoczynku. To jak próba zwalniania samochodu, gdy wciąż naciska się na pedał gazu. Danie sobie tego czasu jest gestem szacunku dla własnego rytmu biologicznego. Sam rytuał powinien być łatwy do zapamiętania i przyjemny do powtarzania. Użyj ciepłej wody lub ciepłego mleka, wyłącznie jeśli twój lekarz pozwala na spożywanie nabiału. Dodaj szczyptę kurkumy w proszku, tylko szczyptę, nie pełną łyżkę. Do tego szczyptę równie niewielką czarnego pieprzu. To połączenie nie jest przypadkowe. Klasyczne badania z udziałem ludzi, takie jak to przeprowadzone przez Szoba i współpracowników w Indiach w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, wykazały, że piperyna zawarta w czarnym pieprzu może znacząco zwiększać wchłanianie kurkuminy w organizmie. Mówiąc prościej, pieprz pomaga otworzyć drzwi, aby kurkuma była lepiej wykorzystana, bez konieczności zwiększania ilości. Jeśli masz ochotę, możesz dodać niewielkie opcjonalne akcenty, zawsze z umiarem. Maleńki plasterek imbiru, odrobina cynamonu lub trochę miodu tylko po to, by złagodzić smak. Nic z tego nie jest obowiązkowe. Najważniejszy jest sam gest. Mieszaj powoli, trzymaj kubek spokojnie i pij małymi łykami.
To nie jest szybka dawka, ani coś, co należy połknąć stojąc w kuchni. Rytuał przejścia między dniem a nocą. Gdy pijesz powoli, układ nerwowy rozumie, że nie ma, nie ma pośpiechu, ciało zaczyna się rozluźniać. I właśnie wtedy zaczyna dziać się wiele dobrych rzeczy, jak sam zauważysz, idąc dalej razem ze mną. Teraz jednak, zanim pójdziemy dalej, musimy poruszyć coś bardzo istotnego i robię to z szacunku do ciebie i twojego ciała. Bezpieczeństwo zawsze jest na pierwszym miejscu. Jeśli stosujesz leki przeciwzakrzepowe, jeśli miałeś kamienie nerkowe, problemy z pęcherzykiem żółciowym albo w przeszłości cierpiałeś na wrzody lub nasilone zapalenie żołądka, koniecznie porozmawiaj z lekarzem przed wprowadzeniem tego nawyku. To nie jest nadmierna ostrożność, to prawdziwa troska. U osób po sześćdziesiątym roku życia reakcje mogą się znacznie różnić, zwłaszcza gdy występuje stałe przyjmowanie leków lub wrażliwość przewodu pokarmowego. To, co działa dobrze dla jednego organizmu, może nie być odpowiednie dla innego. Taka rozmowa z pracownikiem ochrony zdrowia nie podważa tego, o czym tutaj mówimy. Wręcz przeciwnie, wzmacnia twoją samodzielność. Gdy przynosisz lekarzowi jasne informacje, decyzja staje się wspólna i bezpieczniejsza. Twoje ciało jest warte więcej niż jakakolwiek porada znaleziona w internecie, także ta. Dobra informacja to taka, która szanuje granice i nie budzi strachu ani fałszywych obietnic. Jeśli cenisz takie podejście, napisz w komentarzu jedno słowo, które to dla ciebie oddaje – bezpieczeństwo. A jeśli czujesz, że to miejsce ci służy, zasubskrybuj kanał. Nie z obowiązku, lecz dlatego, że tutaj priorytetem zawsze będzie twoje dobre samopoczucie, bez przesady i bez sensacyjności. A teraz, mając tę bezpieczną podstawę, możemy uczciwie ustawić oczekiwania. Bardzo ważne jest zrozumienie, w czym kurkuma może pomóc, a czego nie jest w stanie zrobić. Może wspierać komfort dróg moczowych, gdy występuje łagodne podrażnienie, ten uporczywy dyskomfort, który utrzymuje organizm w stanie czujności. Może pomóc układowi nerwowemu wejść w spokojniejszy rytm, gdy jest włączona w łagodną, wieczorną rutynę. A u niektórych osób może przyczyniać się do stopniowej poprawy objawów ze strony układu moczowego, jak obserwowano w badaniach klinicznych wykorzystujących powszechnie akceptowane skale funkcjonalne, takie jak skala objawów moczowych, analizowana w pracach publikowanych w międzynarodowych bazach naukowych. Ta poprawa zwykle nie jest gwałtowna. Pojawia się powoli, jak precyzyjne dostrojenie, niemal bezgłośnie. To, czego kurkuma nie może obiecać, również trzeba powiedzieć jasno. Nie zastępuje zaleconego leczenia medycznego. Nie rozwiązuje problemu z dnia na dzień. I zdecydowanie nie działa lepiej, gdy jest stosowana w większych dawkach.
Ludzki organizm, zwłaszcza po wielu dekadach życia, reaguje znacznie lepiej na regularność niż na intensywność. Dlatego właściwe mierzenie postępów robi ogromną różnicę. Jedno przebudzenie mniej w nocy to już postęp. Szybsze ponowne zaśnięcie po obudzeniu to kolejny pozytywny sygnał. Mniejsze napięcie i mniejszy niepokój przed położeniem się do łóżka, mniejsze negatywne oczekiwanie także liczą się jako realny postęp. Gdy zmieniasz sposób oceny, zaczynasz dostrzegać poprawę, która wcześniej pozostawała ukryta. I w ten sposób zaufanie do procesu rośnie krok po kroku. Jednak żaden produkt spożywczy nie działa w pojedynkę. Ciało funkcjonuje jako całość, a drobne nawyki mogą znacznie wzmocnić efekty tego wieczornego rytuału. Jednym z najważniejszych jest sposób rozkładania płynów w ciągu dnia. Zamiast koncentrować duże ilości wieczorem, najlepiej pić więcej rano i po południu. Wieczorem jedynie małe łyki, gdy naprawdę pojawi się pragnienie. To nie jest ograniczenie, to strategia. Pomyśl o podlewaniu rośliny. Gdy wlewasz całą wodę naraz, ziemia nasiąka. Gdy rozkładasz ją w czasie, roślina lepiej ją wykorzystuje. Kolejny prosty nawyk dotyczy nóg. Unoszenie nóg na początku wieczoru lub lekki spacer przed zachodem słońca pomaga organizmowi rozprowadzić płyny jeszcze wtedy, gdy jesteś aktywny. To zmniejsza nocne obciążenie nerek. To drobny gest, ale bezpośrednio współgrający z fizjologią organizmu. Trzeci element to wieczorne jedzenie. Unikanie bardzo słonych potraw, przetworzonych przekąsek i dań typu instant wieczorem ogranicza zatrzymywanie płynów i niepotrzebne pobudzanie organizmu w czasie, gdy powinien zwalniać. Otoczenie również wysyła do mózgu silne sygnały. Bardzo jasne światła i głośna telewizja mówią ciału, że wciąż trzeba być czujnym. Zmniejszenie natężenia światła po zmierzchu i ograniczenie bodźców dźwiękowych przygotowuje grunt pod odpoczynek. Oddychanie może pomóc jeszcze bardziej. Wdychaj powietrze nosem i wydychaj je dłużej niż trwa wdech, powtarzając to kilka razy. Ta prosta zmiana aktywuje naturalne mechanizmy relaksu. Spośród tych nawyków, który czujesz, że możesz wypróbować dziś, napisz w komentarzu tylko jedno słowo: płyny, nogi lub światło. Ten świadomy wybór to już pierwszy krok do zmiany. Twoje ciało nie jest przeciwko tobie. Próbuje się dostosować, komunikować i odnaleźć równowagę. Gdy zmieniasz sposób dbania o siebie, z większym spokojem, regularnością i szacunkiem, drobne poprawy zaczynają się pojawiać. I bardzo często to właśnie te małe zmiany przywracają spokojniejsze noce i lżejsze dni.
Jeśli ta treść Ci pomogła, jeśli w którymkolwiek momencie poczułeś się zrozumiany lub zaopiekowany, proszę Cię teraz o dwie proste rzeczy. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać informacje tworzone z troską dla osób, które wiele już przeżyły. I zostaw polubienie, ponieważ pomaga to dotrzeć z tym materiałem do innych, którzy również potrzebują lepszego snu. A jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu „Spokojna noc”. To zdanie jest czymś więcej niż komentarzem, jest intencją. Na Twoim ekranie pojawia się już kolejny film. W nim porozmawiamy o czymś, co wiele osób robi każdego dnia, nie zdając sobie sprawy, że może popełniać błąd. Czy jesz czosnek codziennie? Bez tego składnika robisz to źle. Naprawdę warto obejrzeć, bo ten szczegół zmienia wszystko. Czekam na Ciebie tam.